Zadanie trzecie, przykład B. Tutaj mamy teraz te same liczby zaokrąglić do części dziesiątych. No i standardowo sprawdzimy sobie, mamy jakieś liczby zaokrąglenia ich i mamy sprawdzić, które są dobrze zaokrąglone do części dziesiątych. Części dziesiąte to jest pierwsza cyfra po przecinku, więc jeżeli mamy zaokrąglenie do pierwszej cyfry po przecinku, to ta liczba ma zawierać tylko jedną liczbę po przecinku. Nie może być ich dwóch, tak? Chyba żeby było na przykład przecinek 5, 0, to tak. Natomiast nie może być dwóch liczb po przecinku, ani trzech, tak? Jeżeli zaokrąglamy do części dziesiątych, bo do części dziesiątych zaokrąglanie to jest to samo, co do jednego miejsca po przecinku, czyli po prostu powinno być jedno miejsce po przecinku tylko, więc ta liczba 200,54 jest złym zaokrągleniem. Jak mamy 200, no to jest ok, dlatego że 200 to jest to samo co 200,0. Kolejna mamy 3021,6, no to jest jedna po przecinku, więc jest dobrze. No i tamta, gdzie było 3 miejsca po przecinku, była źle zaokrąglona do jednego miejsca po przecinku. No i teraz jak zaokrąglamy te liczby do pierwszego miejsca po przecinku, to zaznaczamy sobie tą cyfrę, która jest pierwsza po przecinku, bo ona będzie tutaj jako ostatnia występowała i trzeba zadecydować, co z nią zrobić, czy ją zostawiamy, czy ją zwiększamy o 1, więc ją sobie bierzemy w ramkę, albo sobie jakoś ją możecie zaznaczyć, albo też nie trzeba nic robić, można sobie po prostu na to popatrzeć, bo już czasem jak macie wprawę, to właściwie nie trzeba tutaj nic robić, zaznaczać na kolorowo, ale jeżeli Wam to ułatwia, to oczywiście można. No i patrzymy na tą następną, pierwszą, której już nie będzie, czyli tutaj w tym wypadku na czwórkę patrzymy i patrzymy, czy ta czwórka jest mniejsza od 5, to wtedy jedynkę zostawiam, a jeżeli jest piątką lub większa od 5, to jedynkę zwiększam o 1. No to czwórka jest mniejsza od piątki, więc zostawiam tą jedynkę, czyli tutaj będzie zaokrąglenie 3,1. Te strzałeczki to na które cyfry mamy patrzeć, żeby wiedzieć, co zrobić z tą w ramce. Teraz liczba R, no to tutaj patrzę na następną, na tą pierwszą, która już nie będzie, czyli na siódemkę. No to muszę 0 zwiększyć o 1, bo siódemka jest większa od piątki, czyli będzie 56,1. Liczba S, tutaj mam trójkę, więc trójka nie powoduje zwiększenia piątki, bo jest mniejsza od 5, więc będzie 0,5. Liczba T to patrzę na piątkę. Piątka jest piątką, więc powoduje zwiększenie dziewiątki, a że dziewiątki, pamiętamy, nie da się zwiększyć, więc muszę zwiększyć tą wcześniejszą, czyli tutaj będzie 511. I liczba U, tutaj patrzę na szóstkę, szóstka jest większa od piątki, więc siódemkę zwiększam o 1, czyli tutaj będzie 19,8.